Forum MotoSolutions jest skierowane przede wszystkim dla branży automotive oczywiście i wydaje się, że jest to jedno z ważniejszych wydarzeń w roku. Wszyscy czekamy na, na listopad, kiedy możemy się spotkać. Grono trzystu osób w tym samym miejscu to stanowi doskonałe miejsce wymiany doświadczeń. No i uważam, że każda szanująca się firma, która uczestniczy właśnie w przemyśle motoryzacyjnym, powinna wziąć udział w tym wydarzeniu, żeby sprawdzić, jakie są najważniejsze i najnowsze trendy. Uczestnictwo w tym wydarzeniu przynosi mi przede wszystkim wiele benefitów, takich jak networking z moimi znajomymi. Spotykam się tutaj z wieloma szefami zakładów, którzy borykają się z podobnymi zagadnieniami jak ja. To jest oczywiście wymiana doświadczeń. W tym roku również miałem okazję przedstawić swoją prezentację dotyczącą zarządzania procesami biurowymi w przemyśle, gdzie dzielenie się dobrymi praktykami jest jednym z takich ważniejszych elementów tego wydarzenia. Standardowo wysoki poziom, wspaniałe towarzystwo, dobra organizacja, dobre prelekcje, więc same pozytywy. Dlaczego warto brać udział? No, musimy być na bieżąco. Jeżeli jesteśmy zamknięci w swoich przedsiębiorstwach, nie otwieramy się na nowe trendy, na to, co dzieje się w rynku. Wymiana doświadczeń, jeszcze raz powiem, jest jednym z ważniejszych elementów rozwoju naszych, naszych firm.